Zaczekejcie, mamuliczko, roków mądeli wiośnie.
Witajcie, roztomili moi kochani. Dzisiaj są my w wyjątkowym miejscu. Jest to najstarszy kościół wele Gliwic. Gŏdajōm u nŏs, że budowały go templariusze. Beztōż jest ôn templariusze. Beztōż jest ôn fest stary i pewno widzioł roztōmajte uroczystości, widzioł śluby, a na pewno widzioł chrzciny. Chrzciny, słuchajcie, dzisiej to może już tak sie niy myśli ô chrzcinach tak fest czynsto, bo wszyscy jakoś tak sie przyzwyczaili, bajtel mały, trzeba ôchrzcić abo niy ôchrzcić, jak kery tam woli. W kożdym razie kedyś niy było wyboru. Słuchajcie, chrzciny, a te wszyjske roztōmajte zwyczaje, co to było wokōł tego, trzeba było spełnić. To było, słuchajcie, jak ôbowiōnzkowe szczepienia. I miało działać tak samo, ino że to tak niy działo. Kiedyś, jak bajtel bōł fest maluczki, taki cołkiym malusieńki, dopiyro co ôn sie urodził, to ludzie wierzyli, że, że ôn je fest podatny na to, co by go diobeł przychwycił. A że niy było lekorzy, niy było szpitali tak blisko i jak bajtel chorowoł, to zwykle niy kōńczyło sie to dla niego za fest dobrze. No to y, trzeba było zabezpieczyć jego wieczyste życie. No bo dla takiego bajtla bez chrztu to wierzōno, że dźwiyrza do nieba sōm zawarte. Jak takie auto, co podchodzicie bez takiego czujnika i ôno tyż je zawarte, to dla tego bajtla je to samo. Dlatego trzeba było tego bajtla ôchrzcić fest szybko, ale jak ôchrzcić bajtla, skoro jego mamulka do sześciu tygodni po porodzie niy może wylyźć z dōma, bo tyż je taki, no, przesąd, że niy może. No więc co zrobić? Do tego sie brało potkę i potka, czyli rodzicōw chrzestnych. Żeby ôstać potkōm abo potkym, trzeba było być fest poważanym we wsi, bo sie tyż gŏdało, że jak y, gupie potki, takie gupie bydōm te bajtle. I że to właśnie po tych rodzicach chrzestnych tyn bajtel dziedziczy wszystko, co je najlepsze. Je to fest niezgodne z naszōm dzisiejszōm wiedzōm, no ale gŏdōm ino wōm, jak wierzōno. W ôgōle to było tak, że tyn bajtel, jak ôn bōł taki fest maluczki, to tyn diobeł czyhoł na niego wszyndzie. I co sie niy zrobiło, co sie źle niy zrobiło, to potym zŏwdy była jakaś taka ciotka przemōndrzalskŏ, co to zawsze wyjaśniła. Czamu je tak, a niy inaczyj, czamu tyn bajtel je taki, a niy inny, a mōg być inny, a je taki.
Abo to mu źle ubranko założyli nie z tyj strōny i teroz jak zaczęli ôd lewej rynki, a niy ôd, ôd prawej do chrztu, jak go ubierali, to ôno bydzie leworynczne. A to zaś wybrali złōm potkã, to ôno bydzie gupie, a to to, a to tamto. Fest trza było uważać. Beztōż godōm wōm, to niy było take proste. A do tego wszyskigo, jak już płotkowie poszli do kościoła, ôchrzcili tego bajtla, no to jak wracali, a to tyż niy było blisko do dōma, do wsi, to trza było pōjść na ôdpoczynek do karczmy. A jak była zima, to na rozgrzewkã. Trza sie było tam zatrzimać na jakiś czas, no wiycie, rozgrzŏć sie, to zaś tak za szybko niy idzie. No ale podobno, i to niy tylko u nŏs, żeby niy było, że to ino u nŏs. Podobno tak jest, że wokół tego powstało tak dużo opowieści, że to niy ino na Ślōnsku, ale w ôgōle, że po takij rozgrzewce abo po takim ôdpoczynku to czynsto zapōminali tego bajtla zabrać i jak przychodzili do dōm, to go niy mieli, ale szybko sie pokapowali, wracali i zwykle te historyje kōńczōm sie szczynśliwie. Także mm, dzisiej mōm do was taka specjalnŏ pieśniczka. Ta pieśniczka to jest właśnie pieśniczka chrzcinowo. Ôto mocie wy ôjcowie z Pawłowic, śpiewała to Maria Sadlok. Jest to fest staro pieśniczka, mo tyż fest pofyrtano melodia. Ôto mocie wy ojcowie, nazŏd wasze dzieciątko. Czyli to śpiewajōm właśnie płotkowie, kerzy przynoszōm tego bajtla rodzicōm nazad do chałupy, czyli pojawia się w tej pieśni też takie słowo mundel. Mundel to jest taka miara szesnaście snopków siana, co byście wiedzieli. Wiela mo sie lot, kiedy uznajōm bajtla za urośniętego i może już sie hajtać sōm abo iść do roboty na swoje szesnaście i jedno wiośnie. Dziękuję, odpowiedź jest.
Oto mocie wy ojcowie nazad wasze dzieciątko, już my go w kościele chrzcili, to przekrasne paniątko. Wyszli z doma do kościoła, wzili my poganina. Teraz szczęśliwie są nazad, mamy chrześcijanina. Hejże, hejże, małe dziecię, kiedy to nam urośnie? Zaczekajcie, mamuliczko, roku w mądeli wiośnie.
Może ta melodyjŏ je takŏ pofyrtanŏ, bo przez ta pauza w tej karczmie, jak te potki wracajōm, to ani już potym niy wiedzōm, bo tu tak i śpiywajōm, i na dwa śpiywajōm, i na trzi śpiywajōm. I sōm bemole take przipadkowe. Jŏ tam niy chcã nic gŏdać, ale jŏ to lubiã take śpiywki. Trzimcie sie.